Słyszeliście najnowsze wieści? Franek znowu szaleje w biurze. No to zaczynamy. Każdy dzień w pracy Franka to prawdziwa przygoda. Od balansowania ołówkiem na nosie po kręcenie się na krześle jak szalony bąk. Ten facet wie, jak się zabawić w pracy. Zobaczcie, jak próbuje skserować swoją twarz. Ups! Zaciął się papier. I o nie! Znowu utknął w koszu na śmieci. Klasyczny Franek. Ale nie samymi psikusami człowiek żyje. Franek to mistrz rozweselania swoimi zabawnymi tańcami i głupkowatymi żartami. Słyszeliście ten o komputerze, który złapał wirusa? Potrzebował bajta do jedzenia. Więc jeśli potrzebujecie się pośmiać albo po prostu chcecie zobaczyć epickie wpadki, wesołe przygody biurowe Franka, to miejsce dla was. Kliknijcie lajka i nie zapomnijcie subskrybować, żeby nie przegapić kolejnych zabawnych filmików. Dzięki za oglądanie. Do